Hello, hello! Z tej strony venomlazarus i kolejna część z cyklu gramy w Minecraft Captive! Oje! Boże, to jak Hindus zabrzmiało to normalnie, jakbym był Hindusem. Kochani, co dzisiaj robimy? Ja mam nadzieję, że po raz ostatni idziemy do Netheru. Może się uda. Gdzie ja wsadziłem tą cholerną książkę? Skoro znaleźliśmy fortunę... Właściwie fortuna to mi niepotrzebna, looting mi potrzebny. Fortuna niech sobie będzie. Tu sobie przy okazji, póki mamy jeszcze te biedne 6 leveli sobie... O! Zrobimy kilof fortunowy. Oj, żebym nie zginął. Mam zbroję, mam zbroję. Idziemy lać szkielety w neterze. Liczymy na farta, ogólnie rzecz biorąc. Czekajcie, mam mało żarcia, może być potrzeba więcej. Weźmiemy wszystko. I właśnie, jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz. Jeden z widzów, dzięki, kurde, nie pamiętam, kto to powiedział. Jeden z kochanych moich widzów, cudownych, wspaniałych i w ogóle, i oj, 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 powiedział mi coś fajnego, tylko nie wiem, gdzie to jest tu. Gdzieś tu są dobroci. Bo był jeden taki widz, co mi nie chciał powiedzieć, gdzie to jest. Proszę. Czy wy widzicie to, co ja? Chlip. Ja się wzruszyłem po prostu. A. Jej! Zatkać. O cholera, zmyje mi wszystkie pochodnie, no. Duszę. Tu pochodnia. Gdzie ty płyniesz, wodo? Na wszelki wypadek tu. Mamy trzcinę! Mamy trzcinę, mamy trzcinę, mamy trzcinę, mamy trzcinę, mamy trzcinę, czyli co? Wypadałoby poszerzyć naszą zarąbistą faremkę o tą trzcinkę. Właściwie to w tą stronę mi już się nie chce poszerzać, ale co byście powiedzieli w tą stronę? Tylko teraz tu będzie woda. Ile mogę poszerzyć w tamtą? Dwa. Woda i jeszcze dwa, chociaż jeden, a jeden, dobra. No dobra, może właściwie chociaż... A w tamtą stronę ile mogę? A, niewiele więcej, dobra, czyli w tą stronę poszerzamy, dobra. Czyli tu będzie trzcina rosła. Na razie to sobie zrobimy w ten sposób, że tutaj sobie wodę wpuścimy.
O. Tu będzie dirt. Mamy dirta? W ogóle ile mamy dirta? Idziemy do magazynu. Piesek, słyszę cię. Nie szczekaj. A, może być. A, wiaderko, gdzie ja będę miał tu z wodą. Uuu, mamy trzcinę! Mamy trzcinę, mamy trzcinę, mamy trzcinę. Jestem happy. A, o fuck. Fuck, zwaliłem. Mamy tu gdzieś źródełko wody, powinniśmy mieć. Nie mamy. A nie, mamy przecież przed świętą rybą. Kurde. Święta ryba po raz kolejny uratowała mi tyłek. A, czyli jak tu zrobimy, to tu już będzie woda stała. Dobra. Tyk. Dobra. To sobie schowajmy. Więc tu będzie trzcina. Kurde, mamy trzcinę, czujecie? I nie muszę czekać, aż się tam odsłoni tam na tym poletku. Dobra, to będzie na trzcinę na razie. Na razie tylko tyle, no bo po co mi więcej, nie? Uuu, fajne. Tutaj jedną pochodenkę tak, na wszelki wpadek, wypadek. Dobra, trzcina niech sobie rośnie. Następnym razem przygotuję do następnego odcinka, już to poletko poszerzę. A no to co? No to to, co mówiłem teraz, czyli to coś cudownego. Dobra, żeby wiaderka nie stracić, zostawmy go tutaj. Żarcie mamy. No i co, kochani? Widzimy się w neterze. No to hej ho! Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Ojej, piguś. Pigusiu, przepraszam ciebie, ja to służbowo. O! Proszę, ile węgla. No i co, i tak będziemy musieli ich bić, aż trafimy na... O Boże, witherowe czaszeczki. Czekajcie, zrobimy, poszerzę sobie to jeszcze. A. Tego to normalnie weźmiemy. Dobra. No dawaj, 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 więcej, więcej, więcej. Kręcić się, kręcić się, kręcić się, kręcić się. No zobaczcie, jak się kręcą ładnie. I dwa od razu poproszę. O, jak na życzenie. Nic. Hello. Właśnie achievementy, jak to w achievementach wygląda? Jeszcze nie odblokowane pewnie. No, daleko, daleko. O Boże. I tak będziemy 100 lat, kurde, bić. I to jest niby z lootingiem. Ja tego węgla to kilka staków uzbieram sobie. A ci tam skąd? Fuck.
Halo? Halo? Tu musi być drugi gdzieś spawner, nie wierzę, że nie ma. Biedaczki. Nie mogą przejść, bo... A! Ta, tam jest drugi spawner na 100%. Dobra, chodź tu. Chodź tu, mały. Weźmiemy, zakręcimy im trochę tą lawę. Nie ma i tak nic. O! I teraz będą przechodzili. A ten co? Śmieci tylko gubi. A jak tutaj? O, i tutaj też w międzyczasie. No proszę. No. Przyda się łuk. Kurde, tyle, zobaczcie. Na lootingu tyle szkieletów i nic. No nic. Halo. No. Idę zobaczyć z tamtej strony. Uuu. Uuu. Kolego. Tam gdzieś jest spawner, no. O, zaraził mnie. Chowam się. Ach, cholera jasna. Halo. No i nie, no po prostu. Piguś, kuźwa. Wyłaź. O, tam z góry. Możecie mi powiedzieć, gdzie ja mam kilof? No gdzie to? Nie wiem, gdzie oni. Gdzieś tu mają spawner. Ale gdzie? Nie czaję. Okej. Kościotrupek. Halo, a wy gdzie, dokąd tam chcecie wyjść? Tu, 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 tu do mnie.
Okej. Zapraszam. O, następny. Ile kości i tych, i węgielków. No nie, no. I wyobraźcie sobie, że... O kuźwa. Że my chcemy tylko czaszeczki, no. O ty cholero, jak tu przyszedłeś? A dookoła sobie przyszedł, fajnie. Wiecie co? Dla pewności sobie tak postawmy. Tutaj, tutaj i tutaj. No to może odechce im się chodzić dookoła. A wy jak tam? Dzień dobry. Poproszę czaszeczkę, poproszę czaszeczkę. No kuźwa, ile ja was mam zabić, żeby... Co jest? Co jest? Kto mnie uderzył? Zaraz zjemy coś. No kurna, żadnej czachy. Ej, ty! Mówię do ciebie. Dawaj czachę. Mam looting. Dawaj czachę. Niestety looting, kochani, tylko owszem zwiększa szansę na wydropienie i ewentualnie jak już coś wydropi, to jest w stanie nawet pomnożyć, ale... Znaczy nie, no to pomnaża. Pomnaża to w ten sposób, że jakaś szansa jest na to, że wypadnie jedna sztuka, na przykład węgiel, że wypadnie jedna sztuka. Jest szansa mniejsza na to, że nie jeden, tylko dwa wypadnie. Jeszcze mniejsza szansa, że wypadnie... Alo! Że wypadnie trzy i tak dalej. I looting nam zwiększa tą szansę, po prostu... I to tylko tyle tak naprawdę. W ten sposób to działa. Jesus! Jesus, gdzie ty idziesz? Kolego. Ała, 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 ała. Tutaj wypadało trochę tak... Ty cholero jedna! No po prostu... Ciekawe, gdzie ten spawner jest. Hello? Halo? Panowie? Panowie chyba, to są panowie, nie? Może panie? Shit, no rany boskie. Dobra, ja chyba, kochani, będę... Kuźwa, tu jest. Tu gdzieś. Teraz tam? No ja wam mówię, że tu gdzieś jest spawner. Tylko jak się do niego dobrać?
Słyszałem szkieleta. Pewnie u nas już... A, cała rodzinka szkieletów. Proszę, proszę. A, kurde. Chociaż tą jedną na odcinku chciałem czaszkę, resztę sobie poza odcinkami. Uuu, nie. Mamy, dobra, mamy łuk, mamy strzały jakby coś. What? Gdzie ten wieśniak? Nie wiem. Nie ma uciekania. Nie ma uciekania ode mnie. Dobra. Tu jestem, debilu. A? Fuck! Głupek! Głupi głupek! Ach, nie, tak daleko to ja nie dostrzelę. Cholera, no. Wracać tutaj do mnie. No patrzcie. Mam stosy kości, węgla. A oczywiście nie ma tego, co trzeba. Czekajcie, bo ja tak myślałem, żeby... Gdzieś musi być ten spawner. No ja nie wiem. Na głowę! Naprawdę! Może tu gdzieś? Jest! Proszę. O cholera! Jego by wypadało też obudować. Zginę? Zginę! Fuck! Pół serduszka. Fucking hell. I oczywiście zero czaszek. Sobie połączymy łuki. Halo! Halo! Chodźcie tu. Tam też zrobię takie ogrodzenie, żeby mi nie latali, co? Z kobla. Ej, no! Koledzy. No patrzcie, no. Witcher! Debilu! No już mam prawie stak węgla. No czujecie to? O. Buduję, żeby o właśnie jak tam nie chodzili gdzieś.
Dobra. Ciebie śmierć czeka. Jest! Mamy pierwszą czaszkę. Huu. I zaraz zginę. Chodź tu. Jeszcze dwie. Jeszcze dwie. Dzisiaj nędzny odcinek. Zobaczycie, jakiego mam pecha. Żeby złapać więcej czaszek niż jedna. Właściwie to wypadałoby zjeść. Halo! Halo! Oj, oj, oj. Ach, musiał. No musiał. Nie byłby sobą. Fuck. A, one się duszą, o, widzicie? Czyli trzeba by im pomóc. Raz, dwa, trzy. Tu. Okej. Cicho budujemy. Dobra. Tu źle. Tu źle, tu powinno być 3, no ale dobra. Tu wyłożymy koblem, żeby wyrównać teren. O! Tak powinno być. Okej. Koleś! O, dwie czachy! Okej. Tutaj zamurować, żeby mi się gdzieś nie... Okej. Zaraz się pojawią. A jak się nie pojawili, to zaraz to zrobią. Halo! Halo, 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 halo! O, jak go spycha! Pierwszego na śmierć na zasadzie Venom zabij pierwszego, nie mnie. Chodź tu. Chodź tu, jeszcze jedna czacha i jesteśmy kwita. Chodźcie. Uwag. Kuźwa, dwa zwykłe. Okej. Kontynuujemy nasze kopanie. Oż ty. Koleś. Raz, dwa, trzy, czyli tu.
Dobra. To sobie, o, zrobimy tak. No wiecie co, no weźcie, no proszę ja was. Och ty cholera. Mnie budowniczego Boba? Kurde, czekajcie, bo mam mało kobla. Dobra, sobie tak tutaj. O. Jest luz. <laughs> Spadło ci się. Nie będziesz miał węższego. Dobra. Piękna pułapka. Jeszcze wypadałoby... O kuźwa, wyjść stąd. A ja nie mam... Fuck, a ja nie mam kilofa ze sobą, ale... Kicha. Dobra, będą się tu zbierali. Muszę kilof skombinować, bym się skończył. Miałem całe dwa. I teraz mam całego jeden. Znaczy pół, <laughs> zero właśnie całego. Szybko połączę sobie te miecze. O. Zawsze wiecie, zawsze nie będę musiał robić tych mieczy, nie? Siemano. Oj, wpadliście do mnie na kawkę. Kawkę, kuźwa, ja mam tam kawkę. Chodźcie tutaj, kurna. Mordować. Ile? Jeszcze jedna czacha, chodź tu. Nie ma. Dobra, idę do następnego miejsca. Czekajcie, może sobie tutaj postawię o wejście. Jej! Co to leży? Węgiel czy... Węgiel. No dobra, to nie będę wchodził. Ja tylko wejdę tam w momencie, jak wiecie, jak będzie czaszeczka, to wtedy. No chodź ty, no mordeczko. Morda! O Jezu, znowu miecz. No poważnie. Czy wy naprawdę poważnie ze mną? Tam. Ej! Ej! Ty! Ty! Coś gdzieś mimo wszystko się zespawnowało w ścianie, bo pewnie jeszcze tam z tyłu powinienem. Chodź tu. O, jaki wściekły, jak szybko biega. I jeszcze jeden. No chodź, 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 chodź. No jedna, zobaczcie, jedna czaszka, ile ja już mam węgla? Mam prawie półtora staka, no. Albo i więcej już niż półtora. No ale przynajmniej się tu nie rozłażą mi te mordy. Oj.
Jest! Jest! Mam. Wychodzę. Szybko to zniszczyć, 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 szybko to zniszczyć. Z tego, co się dowiedziałem, ktoś mnie w balona zrobił, bo ogólnie rzecz biorąc na netherze chyba nie ma skrzynek. Mamy 3. Dobra, dobra, na razie, miło było. Trzymajcie się, hejka, buźki. Mnie tu już nie ma. Nie ma, mamy wszystko, co chcieliśmy. Mamy Blaze Rody, mamy Blaze Rody, mamy Witcher's Call, 3 aż mamy. No nie wiem, nie jestem przekonany, czy piasek mamy, ale... O, mamy tu 5. Wezmę wszystko, co tu leży. Wezmę jeszcze trochę piaseczku. I nara, chłopaki, miło było. <laughs> Pa! <laughs> Pa, pigusie. Jezus Maria, dobra. Od dzisiaj zostajemy już tutaj. Ja nie chcę do żadnego netheru, naprawdę. Wybaczcie, ale mówię stanowczo ni. Kategoryczne ni. Daleko jeszcze? No, kochani, mam nadzieję, że się podobało. Odcinek był trochę nudny, no bo bicie szkieletów, no ale niestety na tym to polega. Zobaczcie, nawet miałem looting 2. Ile czasu to zajęło, żeby 3 czaszeczki przy dwóch... Kurczak! Cholera, nie wziąłem kilofa. Przy dwóch... Boże, co przy dwóch? Przy dwóch spawnerach. To jest śmieszne. Żeby to był jeden spawner, albo na przykład, nie wiem, twierdza, gdzie czekamy, może jeden się pojawi, może dwa, a tu kuźwa dwa spawnery. Co to takie kolorowe tam? Jak zwykle. O! <gasps> Slime block? A po co mi? Clownfish z looting 3. Teoretycznie mógłbym zapodać na ten miecz. Czekajcie, co ja tu zostawię? Może by wywalić te dwie kości. A tą skrzynkę weźmiemy. Okej, czekajcie, co ja mogę stąd usunąć? Szybciutko, szybka decyzja. Skąd ja mam kilo? W skrzynce był, kuźwa demet. Dobra. Mamy... Jakoś tu więcej miejsca się zrobiło? Się zdaje. Dobra. Clownfish. No dobra, no to... Śmieszne, śmieszne, że ten, ale można widzicie, zobaczcie. Jeżeli byśmy mieli... Tak, bierzemy clownfisha. O. Nie da się. To co? To co ja rybą będę bił? Poważnie?
Święta rybo, pomóż. Bo normalnie nie mogę. O, nasze zajebiste szkieleciki. O. Dobra, gdzieś tutaj miałem te śmieci. Tak. Ale mamy właśnie trzcinę jeszcze na zakończenie, kochani. Więc mam nadzieję, że się podobało. Kuźwa nie urosła. Więc komentujcie, subskrybujcie i do następnego, kiedy teraz będziemy działali dopiero. No to hejka!